Ten pociąg sprawia, że wszyscy jego pasażerowie chorują. Czy w dzisiejszych czasach brzmi to nie do pomyślenia? Jednak w latach 70. jeden pociąg naprawdę odcisnął swoje piętno na historii przemysłu kolejowego nie tylko dlatego, że sprawił, że wszyscy jego pasażerowie zachorowali. Był to zaawansowany pociąg pasażerski, bardziej znany jako APT. Jak to możliwe? Tego dowiemy się w dalszej części tego filmu, więc bądź na bieżąco z aTech. Historia APT jest daleka od konwencjonalnej. Prezentuje innowacyjną technologię, jaką jest technologia wahadłowa. W rezultacie powstał bardzo interesujący prototyp APT. Niestety projekt zakończył się zbyt szybko. Choroba lokomocyjna była śmiertelnym ciosem dla APT, ale skąd mogła się wziąć ta choroba lokomocyjna? W każdym razie pierwsza podróż zaawansowanego pociągu pasażerskiego zakończyła się niepowodzeniem. Co więcej, pojawienie się TGV na początku lat 80. rzuciło długi cień na APT. Osiągnął on niewyobrażalne wcześniej rekordy prędkości. A w miarę upływu czasu budowano coraz więcej obiektów kolejowych. Usiądź z nami i zapoznaj się z tą historią. Przede wszystkim ważne jest, aby zrozumieć, że rozwój zaawansowanego pociągu pasażerskiego nigdy nie wyszedł poza etap projektu eksperymentalnego. To prawda, że historia APT wywołała wówczas spore poruszenie i do dziś cieszy się dużym zainteresowaniem. Mówiąc najprościej, APT to przechylny pociąg zbudowany przez British Rail w latach 70. i 80. ubiegłego wieku. Jak można wywnioskować z początku tego filmu, projekt ten okazał się straszliwą porażką zarówno pod względem technicznym, jak i komercyjnym. Zacznijmy więc od początku. Jak powstał zaawansowany pociąg pasażerski? W Wielkiej Brytanii istnieje bardzo niewiele linii odpowiednich dla pociągów dużych prędkości. Jedynie East Coast Main Line, która łączy Londyn z Edynburgiem, ma wystarczająco prostą linię, aby obsługiwać duże prędkości. Linia West Coast Main Line łącząca Londyn z Glasgow jest zbyt kręta. Inżynierowie British Rail opracowali więc zaawansowaną technikę aktywnego przechylania. Zbudowano trzy prototypowe składy pociągów. Zrezygnowano również z napędu turbinami gazowymi, głównie z powodu kryzysu naftowego w latach 70. Preferowanym wyborem stała się trakcja elektryczna. Oznaczało to jednak, że APT mogły być używane tylko na liniach zelektryfikowanych. W tamtym czasie jednak wciąż było ich zbyt mało. Co więcej, pantografy nie mogły przechwytywać prądu na obu końcach pociągu przy tak dużych prędkościach. W rezultacie składały się one z dwóch sprzężonych zespołów trakcyjnych z dwoma bliźniaczymi wagonami silnikowymi pośrodku. Mają one wspólny pantograf. Chociaż istnieje komunikacja między dwoma silnikami, jest ona niepraktyczna dla pasażerów. W 1981 roku projekt został uruchomiony przedwcześnie. Nie był on jednak gotowy pod względem technicznym. Doprowadziło to do licznych problemów, a także niewystarczającej niezawodności. Wracając do technologii przechylania, wykorzystuje ona podnośniki hydrauliczne sterowane komputerowo. Służą one do przechylania nadwozia samochodu podczas pokonywania zakrętów. W rzeczywistości siłowniki są aktywowane przez komputer zgodnie z układem linii. Kąt jest ograniczony przez przekrój poprzeczny wagonów i szerokość toru. Zakręty są wykrywane przez akcelerometry lub przechyłkę. W rezultacie siły boczne nie są odczuwalne. W rzeczywistości pociąg przechyla się jak wahadło. W ten sposób kompensuje siłę odśrodkową i utrzymuje komfort pasażerów niezależnie od prędkości, z jaką się porusza. Wreszcie dzięki przechyłowi pociągi mogą podróżować z dużo większą prędkością, nawet jeśli trasa jest kręta.
Jak już wiadomo, zaawansowany pociąg pasażerski nie jest historią sukcesu, niemniej jednak prototyp stał się bardzo dużym sukcesem. Już w 1981 roku odnotowano liczne awarie, w szczególności występowały problemy z hydraulicznym układem hamulcowym turbiny. Spowodowało to złą reputację APT. Pociąg szybko wycofano z eksploatacji, jednak w 1982 roku pociągi zostały ponownie wprowadzone do użytku. Cel był bardzo prosty – stworzyć wersję APT z wagonami silnikowymi na każdym końcu. Jednak sytuacja gospodarcza w Wielkiej Brytanii była wówczas bardzo skomplikowana. Co więcej, żaden inwestor nie chciał zainwestować swoich pieniędzy w projekt o tak negatywnej reputacji. W latach 1984-86 testowano coraz więcej zespołów trakcyjnych, ale to nie wystarczyło, aby przywrócić APT dobrą reputację. Dla wielu APT dobiegło końca. Za tę porażkę odpowiedzialnych było wiele zauważonych usterek, ale przede wszystkim winna była choroba lokomocyjna. Podczas pierwszej podróży demonstracyjnej obecni dziennikarze odczuwali chorobę lokomocyjną wewnątrz APT. Gdy tylko wrócili na peron, szybko napisali o tym w prasie. Wygląda na to, że kompensacja siły odśrodkowej może prowadzić do kinetozy. W APT pasażerowie mogli zobaczyć zakręt bez odczuwania tego efektu. Aby uniknąć tego dyskomfortu, inżynierowie British Rail ograniczają nachylenie o kilka stopni. Skąd jednak bierze się choroba lokomocyjna, która tak wiele kosztowała APT? Przez ostatnie 10 lat neurolodzy z Uniwersytetu w Zurychu badali przyczyny tego dyskomfortu. Pochylając się na zakrętach, pociągi takie jak APT mogą jechać znacznie szybciej niż jakikolwiek inny rodzaj konwoju. Jednak ich ruch przechylający sprawia, że wielu pasażerów źle się czuje, opisując formę choroby morskiej. Jednak to nie wielkość nachylenia odgrywa w tym wszystkim rolę. Jest to raczej niewielkie opóźnienie między wejściem w zakręt a nachyleniem pociągu. Od pierwszej podróży zaawansowanego pociągu pasażerskiego wszystko było jasne. Wady projektu były zbyt duże, by mógł być on opłacalny. Co więcej, pragnienie British Rail, aby utrzymać projekt przy życiu, szybko wygasło w obliczu trudności, jakie reprezentował. Dwa pociągi zostały więc rozebrane. Jeśli chodzi o trzeci, był on przechowywany na bocznicy za warsztatami. Obecnie znajduje się on na wystawie w Crieff Railway Museum w Wielkiej Brytanii. Można go zobaczyć na własne oczy i przekonać się, że pociąg swoimi wymiarami oraz dopracowaniem naprawdę robi wrażenie, ale jednak mimo wszystko coś poszło nie tak. Trzeba przyznać, że zaawansowany pociąg pasażerski był zbyt ambitnym projektem jak na swoje czasy. Jednak to narodziny TGV spowodowały również jego upadek. Dla APT konkurencja była po prostu zbyt silna. Czy wiesz, jak powstał pociąg dużych prędkości? Pod koniec lat 60. przyszłość należała do dróg i lotnictwa. System kolejowy był w poważnych tarapatach. Szybko został potępiony. W rzeczywistości został uznany za przestarzały przez władze polityczne. Musiał więc wymyślić się na nowo i wymyślić solidną odpowiedź, aby przeciwstawić się wielu konkurentom. Francja zdecydowała się zaryzykować. Do tego czasu prędkość pociągów nie przekraczała 200 km na godzinę, jednak w 1955 w regionie Landes we Francji ustanowiono rekord prędkości do 331 km na godzinę. Pociągi mogą więc jeździć znacznie szybciej niż mogłoby się wydawać. Nadszedł czas, aby uprzemysłowić projekt kolei dużych prędkości.
W 1966 roku narodził się projekt C03 dla przyszłego pociągu dużych prędkości. W 1967 roku opracowano prototyp pociągu wyposażonego w turbinę. Prototypowy pociąg został po raz pierwszy zaprezentowany 23 marca 1972 roku. Wraz z nim pojawiły się rekordy prędkości podczas testów, a także pokładowy system sygnalizacji. Później w 1978 roku przeanalizowano dwa projekty linii dużych prędkości. Pierwszy z nich łączył Paryż z Lyonem, a drugi Paryż z północną Francją. 22 września 1981 roku prezydent Francji François Mitterrand zainaugurował pierwszą linię dużych prędkości. Pod koniec lat 80. TGV przewoziło średnio 50 tysięcy pasażerów dziennie, a w godzinach szczytu nawet 90. W ciągu 10 lat roczny ruch na linii wzrósł z 10 do 17 milionów pasażerów. To niewiarygodny wzrost o 70%. Tak więc TGV znacznie wyprzedza zaawansowany pociąg pasażerski. Zaledwie 8 lat po uruchomieniu pierwszych dużych linii prędkości we wrześniu 1989 roku przyszła kolej na atlantycką linię dużych prędkości. Na mocy tego krajowego sukcesu Francja dzięki SNCF rozszerzyła TGV na różne europejskie stolice. Przed 1990 rokiem TGV wykraczało poza granice Francji tylko do Szwajcarii. Aktualnie znajduje się niemalże w całej Europie i jest używany po dziś dzień jako jeden z lepszych transportów. Jak na projekt eksperymentalny, zaawansowany pociąg pasażerski wywołał spore poruszenie. Historia APT jest nadal bardzo aktualna, w szczególności dzięki technologii przechylania. Projekt jest szczególnie interesujący, jednak to choroba lokomocyjna była odpowiedzialna za upadek APT. To kolejny powód, dla którego jego pierwsza podróż zakończyła się niepowodzeniem. Co więcej, TGV był głównym konkurentem. Bardzo szybko osiągnął rekordowe prędkości i doprowadził do coraz większych ulepszeń. Zaawansowany pociąg pasażerski został wyeliminowany z wyścigu. Czy technologia przechylania ma jeszcze przyszłość w branży kolejowej?